Cześć, tu Erato. Przychodzę do Was dzisiaj z cudem, który wyprodukował dom Thierry Mugler, Alien Essence Absolue. Yy, coraz trudniej znaleźć te perfumy, właściwie to jest prawie niemożliwe, a kiedy już na nie traficie, cena jest po prostu kosmiczna. Ale wiecie, dlatego, że to w mojej opinii są jedne z najlepszych alienów, jakie zostały mm, stworzone. Ja jestem szczęśliwą posiadaczką e, takiej trochę większej próbki. Nie będę Wam mówiła, gdzie ją kupiłam. <laughs> To jest tajne źródło absolutnie. Możecie próbować szczęścia na Allegro albo na jakichś innych stronach, portalach, o których ja być może nie wiem. W każdym razie moje poszukiwania ograniczyły się naprawdę i ciężko, ciężko, ciężko je znaleźć. Dlaczego o nich w ogóle mówię? Mówię o nich dlatego, że to są jedne z najlepszych perfum, które kiedykolwiek miałam okazję próbować. Jeżeli jest szansa, żebyście również wy byli wy były posiadaczkami ich, to dlaczego o nich nie wspomnieć? Słuchajcie, to są takie perfumy, które chodzą za człowiekiem cały dzień, nawet czasami i kilka dni, ponieważ kiedy spryskacie, nałożycie je na jakieś ubranie, na przykład taki piękny, przyjazny, przytulny sweterek, będzie na pewno je czuć przez kilka dni. Ja je uwielbiam stosować wtedy, kiedy jestem w domu, e, wiecie, już w takich luźniejszych ubrankach. Lubię sobie, na, sobie je nałożyć i później patrzeć, patrzeć, właściwie czuć, jak one się na mnie zmieniają, jak one się cudownie rozwijają, bo ja nigdzie, nigdzie, nigdzie w żadnych innych perfumach nie czułam tak pięknej wanilii, słuchajcie, w bazie. Kiedy one już troszeczkę odetchną, odpoczną, kiedy ten jaśmin już przestanie być tak intensywny, bo jak się domyślacie, jest tam mnóstwo jaśminu. Oprócz niego jest jeszcze, sobie zrobiłam ściągę, kaszmir, korzeń kosaćca, wanilia, mir, mirt bursztyn, kadzidło i ten zapach ogólnie jest postrzegany jako orientalno-drzewny. Nie ukrywam, że na początku troszeczkę się tego bałam. Mówię, orientalno-drzewny, okej, z tym orientem to mogłabym sobie poradzić, ale drzewny? Hmm. Nie, nie, nie. <laughs> Wszystko jest tak pięknie skomponowane, zblendowane, że to jest po prostu, słuchajcie, poezja. Ja kocham te perfumy, kocham ten zapach, kocham właśnie tą bazę. Ona jest przecudowna, przepiękna, przeciepła, przeseksowna. I mimo tego, że mam ten duży sweter, wiecie. <laughs> Sweterek kryje seksowne wnętrze, tak samo jak te perfumy. Dlatego zachęcam Was, jeżeli macie okazję je zdobyć, zróbcie to. Ja miałam mm, taką cichą nadzieję, że one, o nich też Wam kiedyś odpowiem, e, je zastąpią, ale to jest po prostu niemożliwe. To jest niemożliwe. Te perfumy są... Czekajcie, bo ja tutaj już nie wiem, za co mam chwycić. <laughs> No nie mam, nie mam flakonu oryginalnego. Te perfumy są zdecydowanie e, mocniejsze, bardziej aromatyczne niż te, chociaż tym też dużo nie brakuje. Jednak Alien to Alien, a to jest według mnie najlepszy Alien, na jaki możecie trafić, zwłaszcza tą porą jesienną, na zimę. Mam nadzieję, że mi wystarczy. Będę musiała szybko, słuchajcie, udać się na tą moją ulubioną stronkę i domówić, domówić, bo ciężko jest je znaleźć. To prawda, na stronach internetowych y, często jest taka informacja, że jest chwilowo niedostępny, ale na pewno pamiętacie, wiecie, albo jeżeli nie wiecie, to, to, <clears throat> to się dowiecie teraz ode mnie, że Thierry Mugler, y, nie wiem, czy on to sprzedał, czy oddał y, firmie L'Oreal i teraz ona występuje pod, pod szyldem Mugler tylko i wyłącznie. I prawdopodobnie te perfumy będą miały swoją reformulację. Ja mam oryginał, który pochodzi z dwa tysiące dwunastego roku. Dodatkowo jeszcze to jest, tak mi się wydaje, intensywna wersja, tak? Alien Essence Absolue Intense. I ich po prostu już nigdzie nie ma. Popytam moich znajomych za granicą, może ktoś się nade mną zlituje i da jakieś namiary i będę miała piękny, duży flakonik, chociaż znając moje upodobania do tych perfum, szybko się skończą. Dlatego apeluję, dziewczyny, kobiety, mężczyźni, jeżeli chcecie pięknie pachnieć na jesień, jeżeli y, lubicie wanilię, y, jeżeli lubicie ciepłe, seksowne zapachy, które nie znikną, będą się trzymały przy Was bardzo, bardzo długo i mają cudowne, cudowne, naprawdę cudowne, ciepłe, przepiękne, seksowne dno, bazę, <laughs> tak to nazwę. Zakupcie je. Pozdrawiam Was serdecznie. Do następnego razu.
Ooh yeah. Na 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 na. Oh yeah.